Uwaga, uwaga, jestem, jestem, żyję, nic się nie stało. Natomiast miałam dzisiaj, no nie byłam sama w domu, była u mnie mama, także dużo spraw miałyśmy do ogarnięcia. Trochę miałyśmy też małą obsługę po wczorajszym <laughs> wieczorze. Nie z powodu alkoholu, ale z powodu późnego zakończenia. Także dzisiaj trochę pospałyśmy, szybko na solarium. No, po solarium pojechałyśmy walczyć z oponami. Udało się, walka wygrana. Opony 0, Murawskie 1, także gratulacje dla nas. No, a potem pojechałyśmy na wyprzedaże do Kaskady. Miało być niby Black Friday, super wyprzedaże. No dzisiaj już jest sobota zasadniczo, aczkolwiek miałyśmy nadzieję, że potrwa to cały weekend. Cóż mam rzec? Strasznie słabo, w ogóle no, ceny jakieś z kosmosu, te wyprzedaże takie nieciekawe. W ogóle cały asortyment w sklepach jest, no nie budzi moich pozytywnych emocji. Tak naprawdę chciałam sobie coś kupić, szczerze chciałam pójść i sobie coś kupić i w sumie wyszło tak, że kupiłam sobie spodnie i dwie bluzki. No, także taka sytuacja. A teraz się szybciutko nagrywam i zmykam, ponieważ już zaczęło się KSW 33, najważniejsze wydarzenie tego roku, Chalidow versus Materla. Oczywiście, będąc lokalną patriotką i znając prywatnie Michała, kibicuję Cipkowi. Trzymam za niego mocno kciuki, mam nadzieję, że wygra. Aczkolwiek no, Mameda w jakiś sposób też lubię, szanuję i podziwiam to, jakim jest zawodnikiem, więc będzie to naprawdę bardzo ciężka walka, zarówno dla nich, jak i dla nas, którzy im kibicujemy i oglądamy. Także polecam, oglądajcie KSW 33, ja lecę, buziaki, pa!